Dzień dobry Państwu. Ciekawa maszyna do pisania Imperial Model D. Model D jest ostatni z serii zaprojektowanych przez Hidalgo Moye, począwszy od modelu A do modelu D. Model A pojawił się na rynku w 1908 roku. Generalnie był dosyć podobny. Co charakterystyczne, te późniejsze modele już miały jakby prostą klawiaturę. Model D był produkowany mniej więcej od 1920 do 1932 roku. Co charakterystyczne jest dla tych maszyn, to to, że czcionki uderzają w wałek od góry. W przypadku tradycyjnej maszyny do pisania gabinetowej czcionki uderzają od dołu. To jest taka jakby najbardziej charakterystyczna cecha tych maszyn. Charakterystyczny jest też układ czcionek trójrzędowy. Charakterystyczna głęboka czerń lakieru, niklowane wykończenia. Bardzo ładnie się to prezentuje. Od razu, jeżeli mówimy o układzie trójrzędowym, to z lewej i z prawej strony klawiatury są właśnie klawisze, które pozwalają na pisanie tymi pozostałymi znakami na czcionce. Standardowo jest to znak, powiedzmy litera mała F, nie będę dociskał do wałka, bo nie ma papieru. Natomiast tutaj możemy ustawić wielką literę, no i ten trzeci znak, który znajduje się na czcionce. Co charakterystyczne też dla tego egzemplarza, to to, że zaopatrzony jest on w system tabulacji. Tutaj z tyłu na szynie mamy znaczniki tabulacji, które możemy poprzez ich ustawienie możemy zdefiniować, w którym miejscu zatrzyma się wózek. Aktywacja tabulacji jest tutaj w tym miejscu. Maszyna generalnie jest pracująca, aczkolwiek do codziennego użytku raczej już takiego sprzętu bym nie zalecał. Ciekawy, bardzo ładnie wyglądający mechanizm cofacza.
Tutaj tą dźwigienką możemy zmienić wysokość unoszenia widełek z taśmą. Gdybyśmy mieli taśmę dwukolorową, to wtedy możemy pisać drugim kolorem, który znajduje się na taśmie. Ciekawe takie wsporniki dla spacji, tutaj dla tych klawiszy jakby zmieniaczy. Ważne jest też ustawienie ich wysokości, żeby na odpowiedniej wysokości były wybijane znaki, żeby potem wszystkie były w jednej linii. Ciekawe umiejscowienie rolek z taśmą barwiącą. Żeby je wyciągnąć, trzeba przesunąć i odchylić ten element. Analogicznie jest z drugiej strony. Z tej strony mamy zwolnienie docisku do wałka. No, zazwyczaj po prawej stronie, przy prawej gałce jest ta dźwignia. Maszyna, można powiedzieć, ma trochę wspólnego z Mercedesem gabinetowym, bo dosyć łatwo można wyciągnąć segment z czcionkami. Ja nie będę tutaj teraz tego robił, bo do tego potrzebne jest trochę więcej miejsca i tutaj się odblokowuje dwie dźwigienki i wtedy można cały ten segment wyciągnąć. Ułatwia to czyszczenie maszyny, serwis, no a także ewentualnie jakby ktoś chciał używać innego języka, no to wtedy można łatwo podmienić. Tutaj daty patentów. Tutaj mamy dźwignię wierszaka jakby, też charakterystyczna dla Imperiala. I wałek jest przesuwany o ilość odstępów zdefiniowanych tutaj na tym pokrętle. Klawisz przenośni, zwolnienia wózka. Jakby trzeba dwa elementy ścisnąć i wtedy wózek staje się luźny. Tak właśnie mi się. Ta dźwigienka służy do, jakby umożliwia liniowy przesuw wałka, niezdefiniowany przez odstęp koła zębatego. Możemy spróbować wkręcić papier. Guma na wałku w oryginalnym stanie, dosyć jeszcze dobrym.
No właśnie, przyszedł czas na użycie zwalniacza docisku. Tutaj trochę trzeba ekwilibrystyki, żeby włożyć papier w te trzymacze. O, teraz jest ok. Będzie tu ciężko coś widać. Ale zobaczmy, jak pracuje. Tak, i użycie trzeciego znaku. Wykręcę ten papier, żeby Państwu pokazać. No mniej więcej tak to się prezentuje. Dobrze, dziękuję za uwagę.